To, co zawsze pytam moje klientki, kiedy przychodzą do mnie i mówią, że coś trudnego się odwaliło, że coś trudnego przechodzą, że jest trudno, że jest niewygodnie, no to zawsze, zawsze pytam, okej, co ci to mówi, nie? Czego cię to uczy? Co ci to pokazuje, że gdzie na przykład przekraczasz swoje granice? Że na przykład gdzie są jakieś nierozwiązane emocjonalne problemy? Gdzie na przykład kłuje cię coś i przypomina ci to jakąś sytuację na ogół z dzieciństwa? I to są te informacje, te trudne sytuacje, to gdy cię ktoś wkurwia, e, triggeruje, kiedy przechodzisz przez największe wyzwania, to są twoje największe lekcje. One ci pokazują, że po drugiej stronie jest twoja moc, żeby je rozwiązać, żeby spotkać się z tym, ukochać, co tam trzeba ukochać. To są twoje wskaźniki, drogowskazy, kochana. Nie trzeba się tego bać, tylko nie trzeba tego unikać, tylko się z tym spotkać. Jak dotkniesz raz, to spuszczasz z tego powietrze tą całą wrogość i to, czego się tak bardzo bałaś.